Dzień dobry, witam na moim kanale Mirosław Sadowski. Dziś rozpoczynam cykl filmów e, Spacer wokół domu. Postanowiłem sobie coś w tym sezonie ponakręcać indywidualnie. Jestem teraz obecnie w Tarnowie w Mościcach, na końcu ulicy Czarna Droga, w miejscu, gdzie droga przechodzi przez wał, wał rzeki Dunajec. I mam Wam dzisiaj do pokazania trzy mosty. Jeden kolejowy, stalowy i dwa, dwa mosty drogowe. Oczywiście ja nie jestem mostowcem, więc Wam nic nie będę o mostach jako o konstrukcji opowiadał, ale coś Wam tutaj fajnego może opowiem. Także zapraszam na spacer w rejonie Dunajca w Tarnowie Mościcach. Idę właśnie drogą wzdłuż wału kolejowego. Jestem na tak zwanym międzywalu, czyli na odcinku między wałami przeciwpowodziowymi rzeki Dunajec. Mamy most kolejowy. Ponoć jest to najdłuższy kolejowy stalowy most nitowany w Polsce. Tak słyszałem. Muszę to sprawdzić, bo wiem, że najdłuższy w ogóle to jest w Tczewie nad Martwą Wisłą, a tutaj... Ale tak słyszałem. Most jest bardzo długi i przebiega nad starorzeczem, tak zwanym Stary Dunajec. Dawniej to tutaj dużo ludzi wędkowało na tym starorzeczu. Teraz już właściwie jest martwy. Martwy ten akwen. Ciekawostka. Mamy tutaj czerwony szlak o długości osiemdziesięciu kilometrów dookoła Tarnowa. W mojej kwalifikacji zalicza się to do szlaków średniodystansowych w skali województwa. O, no, most jest oczywiście dwunitkowy. A teraz widzimy na pierwszym planie most na łącznicy autostradowej ze zjazdu w Wierzchosławicach do Mościc. Potężna konstrukcja mostowa, sięgająca od przyczółka zlokalizowanego na jednym wale przeciwpowodziowym do przyczółka na drugim wale. Iloprzęsłowy jest ten most? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięcioprzęsłowy most. Jedenaście nawet.
Jedenastoprzęsłowy most. Do niedawna to wszystko porastały, porastały wierzby, czyli haszczory tu były. Wszystko wygolone i mało co widać, żeby coś z tej przyrody zostało. Ciekawostką są tutaj te zielone kopczyki. To są ujęcia wody dla Tarnowa podziemne. Cały ten teren jest objęty ochroną i stąd z tych żwirów czerpie się wodę pitną dla Tarnowa. Strefa ochrony sanitarnej, studnia numer trzy. Zakaz wstępu. No oczywiście, że zakaz wstępu, wiadomo. Ale popatrzcie, tutaj te haszczory zostały. Krzewaj i nawet wysokie wierzby. A tam całkowicie wycięte. No, ciekawostka przyrodnicza. No, cały czas idziemy szlakiem czerwonym. To jest szlak pieszy, ale chyba mało kto nim chodzi. Jest to dosyć dobry szlak na rower, bo praktycznie w znacznej większości prowadzi takimi oto drogami, więc jak na rower na jeden dzień osiemdziesiąt kilometrów można by to kiedyś zaliczyć, nie? Zobaczcie, jaka to jest potężna żelbetowa konstrukcja. A teraz popatrzcie, dochodzimy do tak zwanego starego mostu w Ostrowie. I proszę zobaczyć. Most zaczyna się stąd. Tu ma przyczółek, a tu jest nasyp. Nasyp cały czas. A tu jest wał. Cała ta, to międzywale, którym płynie Dunajec, jest przez ten nasyp powstrzymywana. Natomiast ten most, a tutaj światło, gdzie Dunajec spiętrzony może się przedostać. A ten nasyp podpiętrza dodatkowo płynący Dunajec, który się nie mieści w świetle starego mostu. Ten most właściwie nie powinien być w ogóle w ten sposób zbudowany.
To jest wbrew, wbrew przepisom, wbrew logice i wbrew zasadom ochrony przeciwpożarowej, e, Boże, przeciwpowodziowej. Filary mostu. Nie jestem mostowcem, nie wiem jaka to konstrukcja, jakaś belkowa czy belkowo-płytowa, ale olbrzymi. Coś ostatnio tempo budowy spadło. Słyszałem, że się kłócą o, o waloryzację wykonawcy. Generalnym wykonawcą jest Metrostaw z Czech, a podwykonawcą między innymi firma Eurovia. Pójdziemy sobie w tamtą stronę. Idziemy przez ten stary most, który jest odremontowany, gdyż jego stan techniczny kilka lat temu zmusił władze do natychmiastowego zamknięcia tego mostu. Strasznie wieje. Nagrywam przez zewnętrzny mikrofon, który mam podłączony do drugiego telefonu, bo ten mój jest niekompatybilny z tym mikrofonem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No patrzcie, jak ten most wygląda. Drugi, ten nowy, jeszcze nie zbudowany. No, dosyć imponująco, jak na warunki Tarnowa. Tydzień temu tu byłem i znalazłem dwa nowo założone geocache. Co to jest geocache, to wam powiem, bo zmierzamy na drugą stronę Dunajca, na stronę Ostrowa, po kolejnego cache'a. A tam, słuchajcie, tam jest dopiero ciekawostka przyrodnicza. Tam się buduje elektrownia wodna. Przy progu piętrzącym wodę na ujęciu dla zakładów azotowych budowana jest elektrownia wodna przez inwestora z Bydgoszczy. Czym jest ten geocaching? Geocaching to taka międzynarodowa zabawa, gdzie jedni chowają pewne pamiątki, a drudzy, mając dostęp do współrzędnych, ich szukają.
Skrytki są rozmaicie lokowane, niektóre są bardziej ambitnie maskowane, drugie wcale nie są maskowane. Generalnie chodzi o zabawę i jest to doskonały sposób na zabawę z dziećmi w wieku szkolnym, na przykład podczas wakacji. Musimy mieć aplikację w telefonie, na przykład geocaching kropka com. Ja mam inną, ja mam cGeo. Zaraz ją odpalę. Lokalizujemy się według mapy i szukamy, i aplikacja wyszukuje nam y, skrytki. I przy pomocy współrzędnych mamy tutaj niedaleko skrytkę. Nazywa się Wiedźmińskie Opowieści. Tradycyjna. Więcej szczegółów. Dajemy pokaż, jak daleko jest, pokaż na mapie. I mamy stąd trzydzieści trzy metry. Ciekawe, gdzie to jest. A więc idziemy szukać. Chodźcie. A, jeszcze jedna rzecz. Keszotorba. Ważna rzecz. Keszotorba, gdzie mamy podstawowy sprzęt do szukania yy, keszów. Na przykład rękawiczki robocze.
Słuchajcie, na razie nie ma. Na razie nie ma, ale może to nie w tej wierzbie jest. No nie jest łatwo, szczerze mówiąc. Słuchajcie, no yy, znalazłem coś. Nie cache, ale prawdopodobnie miejsce po jego umocowaniu. I to nie w tych wierzbach, w których szukałem, tylko obok. Muszę teraz zidentyfikować, bo tam w opisie podobno, z tego co pamiętam, coś było faktycznie, że, że coś z tym cache'em było nie tak. Nie ma już tego cache'a. Ostatnio znaleziony dwudziestego dziewiątego października dwadzieścia dwa. No to na tym polega właśnie geocaching. Jedni zakładają skrytki, a inni tych skrytek szukają. W środku w skrytce jest logbook, czyli karteczka, do, na której się wpisuje swój nick i datę znalezienia. Czasem są pamiątki, które można zabrać pod warunkiem, że się coś innego zostawi. Polecam. geocaching kropka com. I to by było na tyle. Żegnam wszystkich, którzy oglądali pierwszy odcinek z cyklu Spacer wokół domu. Pokazałem Wam okolicę, w której mieszkam, nad y, rzeką Dunajec. Trzy mosty w dosyć bliskiej odległości. Mam nadzieję kontynuować ten cykl, bo taki mam plan na ten sezon. Co do kanału Mirosław Sadowski. Mirosław Sadowski w terenie również będzie eksplorowany, ale wiadomo, w innym składzie. Na razie to wszystko. Do zobaczenia. Zapraszam wkrótce. Mam nadzieję.